Czy w tej sytuacji masz obowiązek kontynuować jazdę prawym pasem ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować ograniczone zaufanie wobec wyprzedzanego rowerzysty, który nie trzyma rąk na kierownicy? Odpowiedź tak. Czy podczas ustalania bezpiecznego odstępu od zaparkowanych pojazdów powinieneś brać pod uwagę możliwość otwarcia się drzwi w jednym z nich? Odpowiedź tak. Czy uczestnicząc w wypadku drogowym, masz obowiązek podać dane dotyczące umowy odpowiedzialności cywilnej pojazdu, gdy żąda tego inna osoba, która bierze udział w zdarzeniu? Odpowiedź tak. Czy skręcając w prawo na tym skrzyżowaniu jesteś zobowiązany do zatrzymania się przed sygnalizatorem? Odpowiedź tak. Czy ten znak oznacza wyjazd z obszaru zabudowanego? Odpowiedź nie. Czy z pasa, który zajmujesz, wolno ci skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? Odpowiedź nie. Czy masz obowiązek sygnalizować zamiar zmiany pasa ruchu, jeśli w tej sytuacji jedziesz przy prawej krawędzi jezdni? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji widoczny znak ostrzega o przejeździe przez tory tramwajowe? Odpowiedź tak. Czy widoczne poziome znaki ostrzegawcze uprzedzają cię o miejscu, w którym występuje lub może występować niebezpieczeństwo? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy zgodnie z wskazanym z prawej strony znakiem pionowym masz obowiązek kontynuować jazdę prosto na najbliższym skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek włączyć kierunkowskaz? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać na wprost przez skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę lewym pasem ruchu?
Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji możesz podjąć próbę wyprzedzania rowerzysty? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji powinieneś kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie? Odpowiedź tak. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na drogę hamowania? Odpowiedź A. Prędkość jazdy. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Odpowiedź B. Inny dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem niż wydane w kraju prawo jazdy. Jakie mogą być skutki nieszczelności układu wydechowego w pojeździe samochodowym? Odpowiedź B. Zwiększenie poziomu emisji hałasu przez układ wydechowy pojazdu. Czy masz prawo przewozić niemowlaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź A. Nie. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Odpowiedź B. Pokwitowanie zatrzymania dowodu rejestracyjnego w okresie, w którym uprawnia ono do używania pojazdu. Kierujesz samochodem osobowym podczas ulewnego deszczu. Którą z wymienionych czynności należy wykonać po wjechaniu w koleinę wypełnioną wodą? Odpowiedź A. Płynnie zmniejszyć prędkość. Po zapaleniu się której z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych należy się niezwłocznie zatrzymać i usunąć usterkę. Odpowiedź B. B. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na długość całkowitej drogi zatrzymania samochodu osobowego? Odpowiedź C. Czas reakcji kierującego pojazdem. Jakie negatywne skutki dla kierującego pojazdem może powodować zaśnieżenie lub oblodzenie jezdni? Odpowiedź A. Zwiększone ryzyko poślizgu. Jaki czynnik powoduje zmniejszenie pola widzenia kierującego pojazdem? Odpowiedź A. Duża prędkość jazdy. Które w wymienionych elementów drogi powinieneś obserwować podczas jazdy autostradą?
Odpowiedź B. Całą jezdnię i pobocze przed i za pojazdem. Jaki wpływ ma prędkość jazdy na kąt widzenia kierującego samochodem osobowym? Odpowiedź A. Wraz ze wzrostem prędkości kąt widzenia zawęża się. Egzamin zakończony. Zdałem i zdobyłem siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery punkty możliwe do zdobycia. Zapraszam do nauki pytań testowych na stronie poznaj testy kropka p l.